Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wag na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dla Was, drogie wagi, przygotowałam tarota Apokalipsis. Dodatkowo będziemy jeszcze patrzeć taką, dodatko-, taką kartę, która będzie też trochę wróżbą, ale też afirmacją na ten miesiąc, albo taką dopowiadającą kartą do całego czytania. Zobaczymy, jak to się pokaże. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by wasze wyższe ja prowadziły was, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Wagi. Co dla naszych kochanych wag na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Co dla was, drogie wagi, na ten czas? Jakie energie, jakie potencjały? Wagi, co dla was? Co dla wag na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Główna energia tego miesiąca, as denarów, bardzo ładnie. W przeszłości mamy królową kielichów, w przyszłości kartę głupca, co będzie pomagać, szóstka kielichów, co może przeszkadzać, piątka mieczy. I rezultat albo rada, karta y, All Gifted. To jest taka, kochani, karta, y, y, można powiedzieć, taki joker troszeczkę, y, czyli taka, taka wszechstronnie obdarowana, można, można o niej tak powiedzieć. I ona przynosi to, co najlepsze do naszego życia. Jest taką wygraną, takim właśnie yy, takim uśmiechem losu. Ona w tej skrzyni przynosi dla nas dary. Więc już widzę, że macie, kochani, wspaniałe czytanie. Zobaczmy, drogie wagi, co pokaże się dla Was z talii Louise Hay na maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co dla wag?
Co dla wag? Moje życie jest wspaniałe. <laughs> Drogie wagi. Wszystko w moim życiu funkcjonuje doskonale i tak już pozostanie. Przepiękne energie, przepiękne energie. To jest wasze motto, to jest taka właśnie afirmacja na ten miesiąc. Dobrze sobie ją gdzieś zapisać, przyczepić do lustra, czy do lodówki, <laughs> czy koło komputera i powtarzać sobie. Może zrobić screena i zostawić gdzieś w telefonie. Zwróćcie na to uwagę. To jest ważna informacja. Okej, no dobrze. Jeśli chodzi o karty tarota, co tutaj się pokazuje? Przede wszystkim główną energią tego miesiąca jest As denarów. To jest karta nowych początków, ale też przede wszystkim jest to taka wypłata od losu, można powiedzieć. Mówi się o tej karcie, że to jest taka nagroda za to, co do tej pory się zrobiło. Taki dar losu. I dzięki temu będziecie mogli na przykład zacząć od nowa lub zrobić jakiś krok, w stosunku, żeby spełnić swoje marzenia, prawda? As denarów jest tym początkiem wzrostu. To jest to zasianie takiego ziarenka, żeby z tego wyrosło coś, czego pragniemy. I tu ten nowy początek potwierdza się również w karcie przyszłości, bo jest karta głupca. To też jest karta właśnie y, zrobienia tego pierwszego kroku, może w nieznane, a może w upragnione, y, ale przede wszystkim jest to taki czas y, takiej otwartej y, niewinności, gdzie y, po prostu z radością, z wiarą podchodzimy do życia i mówimy sobie, kiedy jak nie teraz, prawda? I ruszamy przed siebie. Może ktoś będzie zakładał swoją firmę, może ym, ktoś będzie szedł do nowej pracy, y, może ktoś będzie wchodził w nowy związek. Tu może być bardzo wiele różnych y, możliwości, ze względu na to, że jest to czytanie ogólne, prawda? Więc ym, u różnych wag w różny sposób się to może przejawiać. Może też tak być, że ktoś będzie zaczynał, wchodził tak jakby w nowy sposób funkcjonowania, może będzie zmieniał styl życia, może stwierdzi, że dotychczasowe sposoby funkcjonowania, styl życia nie był za dobry i może trzeba go poprawić, więc też tu może być wychodzenie, nowe, nowe sposoby odżywiania, nowe sposoby właśnie funkcjonowania w ogóle, też jak najbardziej tutaj może się to pokazywać. To jest taka y, radość, y, taka jak dzieci mają taką radość, które się cieszą na to, że idą na przykład do parku, czy Czy gdzieś, prawda? Także y, z taką radością ten maj u Was się pokazuje. Widać też, że w przeszłości, to znaczy wychodzicie tutaj z, z, z takim w miarę przepracowanym planem, można powiedzieć, bo karta Eremity mówi, że tutaj jest wiele rzeczy przemyślane przez Was. Może też ktoś Wam pomagał, drogie wagi, żeby pewne rzeczy zrozumieć, bo Eremita też tak może tutaj wskazywać, może, może jesteście już po jakichś takich podróżach wewnętrznych i to jest nagrodą właśnie za te przepracowane różne życiowe sprawy. I tak właśnie, tak to tutaj odbieram, że u Was pokazuje się taka gotowość. Też Królowa Kielichów, która pokazuje się w przeszłości, może oznaczać wpływ na Was, na nie, dla niektórych może matki, dla innych partnerki, ale też Królowa Kielichów bardzo często po prostu pokazuje taką gotowość serca do tego, żeby zrobić kolejny krok w swoim życiu. Gotowość serca mówię tutaj w tym sensie, że mówię tutaj o pokochaniu siebie, o uświadomieniu sobie, że gdy działamy z, właśnie z przestrzeni serca, to to otwarcie na to wszystko, co dobre, także energia podąża za uwagą, więc jak skupiamy się na rzeczach pozytywnych, jak skupiamy się na uczuciach, jak skupiamy się na naszej intuicji, takiej właśnie, na, na tym naszym takim wewnętrznym G P S-ie, to zaczynamy przyciągać do siebie same dobre rzeczy. I tak właśnie też tu pokazuje się. Yy, kochani, co Wam będzie pomagać? Jest yy, tutaj pokazana, yy, pokazała się tutaj szóstka kielichów. Mogą to być yy, w tym, w tym miesiącu mogą się pojawić u Was starzy znajomi. Może, możecie odnowić różnego rodzaju właśnie znajomości, czy to prywatne, czy biznesowe. Mogą się też w tym miesiącu pojawić u Was takie, taka, może się pojawić taka potrzeba realizacji dawnych planów. Może być tak, że ktoś właśnie uświadomił sobie, że chciał realizować jakieś marzenie, które kiedyś być może było, było problemem, było trudne do zrealizowania. Może coś tam zaczęliście, ale się nie udało. A teraz tu właśnie może być wielka szansa na to, żeby, żeby się za to wziąć. I y, bardzo dobrze by też było, kochani, jakbyście troszeczkę poczuli się właśnie jak te dzieci. To jest tutaj y, ta energia właśnie związana z taką, z taką niewinnością, y, z taką lekkością bytu, y, Ta, to jest coś takiego, jakby człowiek całkowicie swoje kłopoty zostawił gdzieś i powiedział: dobra, nie będę się na was skupiać, skupiam się na tym, co dobre, skupiam się na tym, co lubię, co kocham, prawda? I chcę przyciągać to do swojego życia. To jest pozwolenie sobie na spełnianie jakiegoś marzenia, na zrealizowanie się. Może y, któraś waga zawsze marzyła o tym, żeby na przykład, nie wiem, śpiewać, y, albo malować, albo szyć, y, albo biegać na przykład. No, tutaj może być dużo różnych rzeczy, prawda? Dużo różnych marzeń. Te marzenia dobrze by było właśnie zacząć z, y, jakoś tak umiejętnie wpleść w swoje życie, żeby dawało to radość. Dla niektórych wag może to być spełnienie zawodowe też. Właśnie otworzenie się na y, możliwość spełnienia zawodowego. Właśnie w jakiejś dawnej, y, spełniając jednocześnie jakieś swoje dawne marzenie. Może wykorzystując swój talent, który gdzieś tam czekał zapomniany. Zwróćcie na to uwagę, bo też tak naprawdę to tutaj może być ważne, żeby robić to z przyjemnością, żeby starać się właśnie podejść do tego nie na takiej zasadzie na hurra, tylko właśnie, żeby to, żeby to było przyjemnością. Okej, co wam może przeszkadzać? No, piątka mieczy jest. Z jednej strony piątka mieczy może mówić o tym, że stare wasze jakieś programy, jakieś nawyki mogą tutaj robić taki zgryz. Może być tak, no ale po co, na co ty się porywasz? Po co ci to i tak dalej. A tu właśnie o to chodzi, że jak człowiek robi to, co kocha, to po pierwsze nie zauważa, że pracuje, po drugie ten stres jest dużo mniejszy i wszystko jest tak jakby dzieje się w naturalny sposób. A tu właśnie w piątce mieczy jest taki zgryz. Jest, też może być jakaś nieszczerość. Uważajcie tutaj, uważajcie. Po prostu um, miejcie świadomość tego, że otoczenie niektóre wasze pomysły może przyjmować no, nie do końca otwarcie, tak bym to tutaj <laughs> nazwała. Bo w piątce mieczy może być tutaj też, że, że niektóre osoby mogą uważać, że to, co robisz, to trochę szaleństwo na przykład. Mogą trochę plotkować na twój temat. Ale ja bym, kochani, powiedziała, wy zupełnie tego nie słuchajcie. Tu właśnie chodzi o to w tym miesiącu, żeby poczuć, że twoje życie jest wspaniałe, a przede wszystkim na początku, że może takie być, że możecie się otworzyć na to.
Wszystko w moim życiu funkcjonuje doskonale i tak już pozostanie. Pozostanie, jeśli właśnie y, otworzysz się na to, że może być ten właśnie ten wzrost, że możesz coś zmienić, że w każdej chwili tak naprawdę możesz zrobić ten jeden krok chociażby do przodu, zasiać to nasionko, żeby właśnie wzrastało. A w rezultacie, rezultat rada, mamy Pandorę, prawda? Mamy tą wszechstronnie obdarowaną, która też nas obdarowuje. Ona odblokowuje wszelkie możliwości, ale też przypomina właśnie o Twoich talentach. Przypomina, z czym przyszedłeś tutaj na ten, na, na ten świat i warto do tego wrócić. Warto sobie to po prostu przypomnieć. Ona też mówi o tym, że zwróć uwagę na to, że wszystkie Twoje ograniczenia są w Twojej głowie tak naprawdę. Że zawsze można znaleźć sposób. To jest, kochani, to jest taki strzał, wylosowanie Pandory to jest strzał w dziesiątkę. I wykorzystajcie tę energię. Ona przynosi dary, przynosi też wyzwania, bo wiadomo, że każdy chce, żeby spełniły się jego marzenia, ale marzenia trzeba spełniać, żeby one się spełniły, prawda? Trzeba zrobić coś w tym celu. I też ona też mówi o tym, żeby nie tracić celu z oczu, żeby dokładnie wiedzieć, czego się chce, że jak się te nasionka posadzi, prawda, to chociażby, chociażby miałby to być ogród, prawda, już w taki przykład wejdźmy. To jak już się posadzi, to trzeba je podlewać, trzeba wyrywać chwasty, trzeba nad tym pracować, żeby ten ogród po prostu wyrósł, prawda, żeby, żeby, żeby wszystko było piękne. Ale y, ta, to, ta koncentracja na celu y, też y, może dla Was być takim uświadomieniem sobie, jak możecie, że, że, że jak naprawdę chcecie, to macie silną wolę i nie ma to tamto. Więc y, mam tutaj y, takie y, wrażenie, że uda Wam się osiągnąć sukces y, i że dzięki właśnie temu, co podzieje się w maju, w co wejdziecie w maju, zrobicie taki bardzo duży krok do przodu. Pandora to obiecuje, ale też pamiętajcie, kochani, żeby wykorzystać całą swoją wiedzę. Jeżeli będziecie potrzebować na przykład wsparcia kogoś, kto tu może Wam coś doradzić, to szukajcie kogoś takiego, kto być może tę drogę, w którą Wy będziecie wchodzić w tym, w tym miesiącu, już przeszedł, prawda? I te nasionka, które będziecie w tym miesiącu zasiewać, Ważne jest, żeby dobrze ulokować, żeby one nie poszły gdzieś tam na kamienie, prawda? Co nie znaczy też, że musi to być jakieś tak właśnie śmiertelnie poważne. Nie. To jest, to jest otworzenie się właśnie na te nowe rzeczy i pozwolenie, żeby to, co daje wam, te, te dary, które przynosi wam Pandora, żeby były jak najlepiej wykorzystane. Otwierajcie się na to. Ja mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Ja wam życzę, drogie wagi, dużo szczęścia. Życzę wam, żeby ten maj był spełnieniem waszych marzeń, żeby, żebyście się poczuli, że wskoczyliście właśnie w te swoje tory, a każda stacja, na którą przyjeżdżacie, żeby nazywała się Moje życie jest wspaniałe. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, kochane wagi, i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się ciepło. Pa!